Monika Kubiaczyk ze szczegółami prognozy pogody. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
A co w pogodzie?
No ten wieczór jeszcze dobry, bo jak na razie bezdeszczowy, ale już w nocy rozpoczną się opady. Jutro będzie ich sporo. Jednak w czwartek znowu powróci słońce. Taka przeplatanka. No ale na weekend niestety już <laughs> sam deszcz.
No, poczekamy.
Zobaczmy, jak to wygląda w naszych mapach pogodowych. No nie ma przed nami takiego, nie wiem, tygodnia albo paru dni z rzędu, gdzie pogoda wszędzie by dopisała, gdzie byłoby słonecznie, bezwietrznie i tak dalej. Ale cieszmy się tym, co mamy, czyli na przykład dziś na południe i w centrum było bardzo słonecznie, a w czwartek prawie wszędzie taka pogoda nas czeka. Jutro natomiast Polska będzie podzielona. Wszędzie porówno będą chmury, ale jedynie na północy popada z nich. To będzie wpływ niżu z nad Skandynawii. Warszawa zaliczy się do tej deszczowej części Polski, jedenaście stopni na termometrach, a w naszym rankingu najcieplejszych i najchłodniejszych stolic już kilka dni z rzędu taki sam schemat, a mianowicie Ateny dwadzieścia cztery stopnie, oczywiście najcieplejsza stolica, a z kolei po przeciwnej stronie Oslo pięć stopni i opady deszczu, a nie, nie opady deszczu, w pozostałych stolicach Sztokholm, Helsinki tam popada, w Oslo mieszkańcy trochę odpoczną od deszczu, ale my nie odpoczniemy. W nocy popada prawie wszędzie, za wyjątkiem południa, chociaż i w południowej Polsce będą miejsca, gdzie spodziewamy się deszczu. Noc będzie pogodna jedynie na Opolszczyźnie i w Lublinie. Termometry pokażą od około czterech stopni w górach do siedmiu, ośmiu, dziewięciu. Najcieplej będzie na północy. W związku z deszczem uważajmy, drogi miejscami w nocy będą śliskie i w ciągu dnia taka sama sytuacja. Proszę spojrzeć. Na północy, a także gdzieniegdzie na południu, mowa o Podhalu i Lublinie, spodziewamy się w ciągu dnia deszczu. Zachmurzenie będzie utrzymywać się na bardzo podobnym poziomie, umiarkowane, duże, będą zdarzać się rozpogodzenia, potem znowu więcej chmur i tak dalej, i tak dalej. Temperatura też spadnie, trochę, bo trochę, ale myślę, że w kolejnych dniach jeszcze bardziej odczujemy ten spadek. pięć stopni w górach, a maksymalnie dziewięć, dziesięć, jedenaście w głębi kraju. W związku z opadami też warunki drogowe mogą być złe w wielu miejscach, także apeluję o ostrożność. Powiedziałam, że czwartek będzie ładny, no to proszę, bezdeszczowy, a w wielu miejscach nawet bezchmurny. Na południu najwięcej słońca, pogodnie będzie na północnym wschodzie, na pozostałym obszarze spore zachmurzenie, ale to takie, jakie mieliśmy dzisiaj w Warszawie. Myślę, że nie miało, nie było na co narzekać, sporo słońca się pojawiało. W piątek popada jedynie na Pomorzu Zachodnim, poza tym również duże zachmurzenie z szansą na przejaśnienia. Zbliżamy się do weekendu, no i oczywiście więcej deszczu. W sobotę poprawa, popada wszędzie, w większości też zachmurzenie całkowite. W niedzielę trochę słońca na Pomorzu Zachodnim. Temperatura no, już daje wiele do życzenia. sześć siedem stopni maksymalnie, czyli takie wartości, jakie teraz mamy w nocy. Spada temperatura, zbliża się zima.
Zima.
Tak?
No, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Powoli trzeba o tym myśleć. Do zobaczenia.
Myślałam, że dopiero wchodzimy w jesień, ale <laughs> dzięki, Monia. Do zobaczenia, tak.
Do zobaczenia.
Portugalia o pogodę raczej nie musi się martwić. Monika Kubiaczyk do mnie dotarła ze szczegółami.
Z pewnością. Ateny też nie. Kilka dni z rzędu najcieplejsze.
A, jest kilka miejsc, które nie muszą.
Ach.
My chyba musimy w najbliższych dniach.
Oj tak, temperatura, którą teraz mamy w nocy, już za parę dni będzie tą dzienną temperaturą, niestety siedem osiem stopni.
I tak, czekałam jesień i wchodzimy w jesień. Zima!
Zima, no w sklepach już y, mamy <laughs> święta Bożego Narodzenia, no to w pogodzie też już musimy powoli mówić o zimie. Trzeba się przygotować na nią. Ja akurat jestem ogromną zwolenniczką śniegu, szczególnie na święta. Trzymam kciuki, że tak będzie. Jak na razie nasze prognozy długoterminowe aż tak w przód nie wybiegają, aczkolwiek z pewnością możemy przewidzieć to, co będzie działo się na przykład w nocy, a także jutro. Jeszcze temperatura powyżej dziesięciu stopni w ciągu dnia, w nocy prawie, bo w Gdańsku dziewięć, ale na przykład na, na południu zrobi się chłodno. dziewięć stopni w górach, dziewięć też w Rzeszowie, Kielcach i tak im dalej na północ, tym temperatura będzie rosła. Sporo deszczu, tak jak widać, głównie na krańcach północnych, ale na południu też popada, na przykład na Podhalu, a także na Podkarpaciu. Będą miejsca, gdzie ta noc będzie pogodna. Mało ich, ale proszę bardzo, Opole i Lublin. Sprawdzamy, co w ciągu dnia. Pomorze, Kujawy i Wielkopolska. Tutaj temperatura mm, prawie że taka sama. Jedynie Poznań trochę chłodniejszy, dziewięć stopni, a tak poza tym dziesiątka króluje. Wszędzie popada deszcz, ale też wszędzie jest szansa na rozpogodzenia. W końcu jedna strzałka już od y, na pewno dwóch dni, także wiatr słaby i umiarkowany i oby tak dalej, bo już po tych silnych porywach pewnie chcemy odpocząć. Olsztyn, Suwałki, Białystok, Mazowsze, Ziemia Łódzka, tutaj taka sama aura. Przejaśnienia będą się zdarzać, ale to jednak deszczowe chmury będą królować na niebie. W tym regionie trochę cieplej, bo do jedenastu stopni w Warszawie. Najmniej deszczu będzie jutro na krańcach południowych. W tym regionie na południowym wschodzie popada jedynie w Zakopanem, a także w Lublinie. Poza tym sucho z temperaturą na poziomie pięciu stopni w górach i około dziesięciu do jedenastu w pozostałej części regionu. Wiatr północno-zachodni tu również umiarkowany. Na południowym zachodzie w ogóle nie będzie padać. Mowa o ziemi lubuskiej, Dolnym Śląsku, Opolszczyźnie, a także Górnym Śląsku i tu wszędzie temperatura wyniesie dziesięć stopni. Nie zapowiada się aż tak źle ta środa. Mogłoby być więcej słońca, ale jeżeli są Państwo go spragnieni, myślę, że na pewno, no to w czwartek będzie bardzo słonecznie, szczególnie na południu.
Już się bałam, że powiesz, to zapraszamy do Portugalii na Kanary.
Nie no, aż tak to zła nie jestem.
Czyli odliczamy do czwartku.
<laughs> Do czwartku, a to już tylko dwa dni.
Dziękuję, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Monika Kubiaczyk razem z nami.
Dzień dobry, Aleksandro Janie.
Dobry wieczór, <laughs> Moniko.
Dobry wieczór, dobry wieczór, bo słoneczny był dzień w wielu miejscach, także ten wieczór też, ale już w nocy rozpoczną się opady.
Dobry.
Jednak czwartek, zapamiętajmy sobie, przyniesie nam z kolei dużo słońca znowu i cieszmy się tym czwartkiem, bo weekend będzie deszczowy.
Jak to weekend?
Jak to weekend? Dokładnie, już można powiedzieć, że klasyka gatunku, tak samo jak, tak samo jak stolice najcieplejsze na naszych mapach, które już kilka dni z rzędu utrzymują się właśnie na tych samych pozycjach, a mianowicie Ateny najcieplejsze, Oslo najchłodniejsze. I my niestety zmierzamy w kierunku Oslo. Zapraszam, proszę Państwa, zobaczmy co, zobaczmy, co w naszych mapach pogodowych. Układy niskiego ciśnienia. A jeżeli wspominam o niżach, to oczywiście wiadomo, że pojawią się chmury i pojawi się deszcz. Całe szczęście nie w całej Polsce. Niż z Skandynawii będzie miał wpływ na pogodę w północnej Polsce. Tam popada. Na południu będzie raczej bezdeszczowo. W górach może jedynie trochę spaść deszczu, o tym za chwilę. Sprawdźmy to, co powiedziałam przed chwilą, a mianowicie najcieplejsza i najchłodniejsza stolica. Ateny dwadzieścia cztery stopnie i spoglądamy w kierunku północy kontynentu, Oslo i pięć stopni. Gdzieś tam pomiędzy mamy środek Europy i temperatury na poziomie jedenastu do dwunastu stopni i jak widać sporo deszczowych chmur i to w niektórych miejscach, na przykład w Wiedniu czy w Berlinie jeszcze bardziej popada niż u nas. Najbliższa noc z opadami na północy, z południa jedynie w górach i na Podkarpaciu mogą wystąpić opady. Noc będzie pogodna też w niektórych miejscach, na przykład Opole i Lublin. Poza tym jednak dominacja chmur. Temperatura, no coraz niższe się robią te wartości na termometrach. Na południu około czterech, maksymalnie pięciu, sześciu stopni, a na północy osiem dziewięć to będzie najcieplejsza wartość, jaką zobaczymy w nocy, najwyższa wartość, dokładnie w Kołobrzegu. W nocy spadnie sporo deszczu, a jeżeli deszcz, to oczywiście śliska nawierzchnia. Tym z Państwa, którzy być może gdzieś będą się wybierać w ciągu nocy samochodem, e, apeluję o rozwagę i ostrożność. W ciągu dnia no właściwie powtórzy się schemat z nocy. Północna Polska z opadami, południe raczej bez, gdzieniegdzie tylko spadnie deszcz, na przykład w Lublinie i właśnie w okolicy Zakopanego. Temperatura też trzeba przyznać, że no nieznacznie wzrośnie w stosunku do tej nocnej, bo w Kołobrzegu mieliśmy przecież w nocy dziewięć, a w ciągu dnia będziemy mieli dziesięć stopni, o cały jeden stopień więcej. Na południu około pięciu stopni, najcieplej będzie w Warszawie, tutaj jedenastka. Wiatr, całe szczęście, już któryś dzień z rzędu słaby bądź umiarkowany. Ostrzeżenia dla kierowców zatem związane jedynie właśnie z tym deszczem. Uważajmy. Co w kolejnych dniach? Środa na ogół deszczowa, tak można by podsumować, ale już czwartek całkiem pogodny. Na zachodzie co prawda dominacja chmur, ale im dalej wschodu, właściwie to południowego wschodu, tym więcej słońca. Na południu wręcz bezchmurnie, na północnym wschodzie bardzo pogodnie. Temperatura osiem jedenaście stopni, także jeszcze nie jest źle.
W piątek na podobnym poziomie, jedynie na wschodzie trochę chłodniej, siódemka. W piątek popada jedynie na Pomorzu Zachodnim, ale w sobotę już równo wszędzie. W wielu miejscach zachmurzenie całkowite, no jedynie na północy odpoczniemy od opadów, ale chmury przykryją szczelnie niebo. Mała szansa na jakiekolwiek przejaśnienia, jedynie w okolicy Dolnego Śląska. Temperatura też już wyraźnie spadnie, siedem, osiem, maksymalnie dziewięć stopni. W niedzielę pogodnie na krańcach zachodnich, poza tym deszczowo. W poniedziałek taka sama sytuacja i temperatura już też coraz niższa, pięć stopni zaledwie w okolicy Mazowsza, czyli takie wartości, jakie teraz mamy w nocy w górach. Wracając do tego, co będzie działo się jutro, tam gdzie deszcz, tam e, pogoda będzie niekorzystnie wpływać na nasze samopoczucie. Tam, gdzie będzie w miarę pogodnie, nie aż tak słonecznie, biometr będzie obojętny. Temperatura odczuwalna też dwa trzy stopnie niższa od tej pokazywanej przez termometry. Jakość powietrza. No właśnie, jest dobrze, aczkolwiek w Lublinie w tym momencie nieco większe zanieczyszczenie się utrzymuje. Miejmy nadzieję, że deszcz, który jutro akurat tam spadnie, troszeczkę poprawi sytuację. Także podsumowując, jutro warto mieć przy sobie parasol, szczególnie w Polsce północnej. W czwartek wychodzić ile się da na zewnątrz, korzystać z pogody, no bo w weekend już będzie średnio.
Zatrzymałam się na czwartku, ale dziękuję.
Bardzo dobrze. Mam nadzieję, że Państwo też.
<laughs> Dobranoc.
Dobranoc.